W dzisiejszym magazynie Open Doors. Syria. Umacnianie nadziei. Pilna prośba o modlitwę. Po niszczycielskich trzęsieniach ziemi w Turcji i Syrii chrześcijanie, którzy są podwójnie dotknięci prześladowaniami i brakiem pomocy, potrzebują modlitwy i wsparcia. Oraz oddzieleni od rodziny. Młodzi chrześcijanie w Kolumbii. Alejandro i Alexis mieszkają w ośrodku dla uchodźców El Hogar w Kolumbii. Dzieci z rodzin chrześcijańskich mogą tam przebywać i pobierać naukę, aby uniknąć rekrutacji przez partyzantów.
حسيت انه يا رب انت نسياننا، انت تركتنا مثل ما تركت المسيح على الصليب، مجبورين نحن نطلع على الصليب.
Zadawałem sobie pytanie, czy zapomniałeś o nas, Ojcze?
بس بلحظة ثانية بيجي الشعور المعاكس، هي أن نوضع دائما على سلم أولوياتهم في صلاتهم.
Czy opuściłeś nas tak, jak opuściłeś Jezusa na krzyżu? Czy musimy nieść ten krzyż? I wtedy pomyślałem, ale po krzyżu przyszło zmartwychwstanie.
هذا أول مفتاح. تاني طريقة بتساعدنا لما بتمسك التليفون وبتدق لنا وبتقلنا نحن واقفين معكم، لأنه أنا بعرف إنه الكنيسة واحدة في كل مكان، والإنسان مخلوق على صورة الله.
Jeśli ktoś chce nam pomóc, to przede wszystkim niech się modli. Potem możecie nas wspierać na inne sposoby. Wiemy, że jesteśmy jedną wielką światową rodziną. Minęło już kilka tygodni, od kiedy silne trzęsienia ziemi nawiedziły duże obszary Syrii i Turcji. Według szacunków Światowej Organizacji Zdrowia poszkodowanych zostało ponad 23 miliony ludzi. W obecnej chwili chrześcijanie potrzebują zarówno naszej modlitwy, jak i pomocy materialnej. Na cierpienia związane z prześladowaniami nakłada się brak dostępu do pomocy humanitarnej, zwłaszcza w Syrii. Pastor Abdallah pracuje z prześladowanymi chrześcijanami od początku wojny domowej w Syrii i był w pobliżu Aleppo, gdy w środku nocy kolejne trzęsienia ziemi nawiedziły północ kraju. Szybko znalazłem taksówkę, która zabrała mnie do Aleppo.
طلبت بسرعة اني الاقي تاكسي لتاخذني. وصلت لحلب وانا بالطريق كانت اجت هزه ثانية بنفس النوعية، وتكملوا الناس يلي بعد ما هزيت الهزة الاولى بخوف شديد.
W tym czasie ziemia zatrzęsła się ponownie. Po pierwszym trzęsieniu ziemi, kiedy wszystko się uspokoiło, ludzie wrócili do domów. Ale drugie trzęsienie wywołało w ludziach wielki strach.
هون قلت لهم على التليفون وانا بالطريق لحلب انه افتحوا الكنيسة، خلي الناس تجي على الكنيسة، وبلشوا يتجمعوا بالكنيسة يعني لحتى نقدر نساعدهم بهذا الوقت الصعب.
Z taksówki w drodze do Aleppo zadzwoniłem do moich kolegów i powiedziałem im, żeby otworzyli kościół i wpuścili ludzi. Kościół zapełniał się potrzebującymi, a my mogliśmy nieść im pomoc w tym trudnym czasie.
طيب انا اول ما وصلت طبعا رحت تجاه الكنيسة اللي تجمعوا الناس فيها، فالناس كانوا كثير مرعوبين، الخوف كبير، الرعب بطريقة عيونهم والطريقة اللي ضميتهم فيها شعرت انه هن مرعوبين بس مش قادرين يحكوا، يعني يعبروا بطريقة عن شو صار.
Gdy tylko dotarłem do Aleppo, skierowałem się do kościoła, gdzie gromadzili się ludzie. Byli przerażeni. W ich oczach widziałem ogromny strach. Panicznie się bali, ale nie potrafili wyrazić swojego strachu. Nie potrafili słowami opisać tego, co się z nimi działo.
يعني اثر فيني انه هن شاعرين بامان، انه ربنا انقذهم وعندهم هالفرصة يعيشوا رغم الخطر اللي صار.
Wzruszyłem się, gdy zobaczyłem, że w kościele czuli się bezpieczniejsi. Czuli, że Jezus ich uratował.
بهالوقت طبعا شفنا انه الناس اجوا لمكان محتاجين حدا يعتني فيهم، فتسارعنا الفريق الخدمة لنروح نجيب اشياء لنقدم لهم ياكلوا يشربوا.
Że mimo wszystko coś się wydarzyło i przeżyli. Oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę, że ludzie przychodzili do nas, bo potrzebowali kogoś, kto się nimi zaopiekuje.
شغلنا المولدات بعد ما في كهرباء بالبلد.
Pospieszyliśmy więc, by dać im jedzenie i picie.
انا بحاجة للصلاة انه الرب يقوينا لانه مش قادرين ننام اولا، ومحتاجين للناس اللي مستعدة تحط جهودها تتطوع انه تكون عندها المقدرة لتقدر تعمل شيء ويعمل فرق بهذا المكان.
Włączyliśmy generatory, bo w mieście nie było prądu. Potrzebujemy modlitwy, bo potrzebujemy siły Jezusa, bez której w tej chwili nie jesteśmy w stanie nawet zwyczajnie zasnąć.
Od kilku lat nasi partnerzy wspierają chrześcijan w Syrii, realizując różne projekty pomocowe. W kilku miastach powstały tzw. centra nadziei, gdzie lokalne wspólnoty na różne sposoby niosą nadzieję ludziom w swoim najbliższym otoczeniu. To właśnie tam pomocy szukają chrześcijanie, którzy zostali pozbawieni środków do życia w wyniku wojny, prześladowań, osłabionej gospodarki, a teraz z powodu trzęsienia ziemi.
كل ترحاب ومحبة،
Zostaliśmy przyjęci z ciepłem i miłością. Zatrzymaliśmy się w kościele i zostaliśmy otoczeni opieką.
وتمينا بالكنيسة تخدمنا كتر خيرهم، قدموا لنا جميع الخدمات من أكل، فرشات،
Niech Bóg błogosławi osoby, które tu pracują. Dano nam wszystko: jedzenie, materace, nawet kawę i ciepło.
حتى القهوة، يعطيهم العافية.
Proszę Was wszystkich o modlitwę, o ochronę i za tych, którzy byli pod gruzami w budynkach, które się zawaliły. Wierzę, że Bóg może uczynić wiele dobrego dla nich i dla nas.
Now, the situation here in Latakia, a lot of families, they had to evacuate their homes because there are examining if there are suitable to or safe in order to go damaged.
Jestem obecnie w Lataki. Wiele rodzin musiało opuścić swoje domy, ponieważ trzeba było je sprawdzić pod kątem bezpieczeństwa.
And I went to Jableh, where a lot of buildings on both sides in one street, they fall down.
Trzęsienie ziemi nie oszczędziło obozu dla uchodźców. Zawaliło się tam wiele budynków. W innych dzielnicach, którymi się opiekowałem, również zawaliły się budynki.
A lot of dead, a lot of wounded. Hospital Tishreen and Jableh Hospital are full of wounded people.
Jest wielu zabitych i rannych. Szpitale, które odwiedziłem, były pełne rannych.
We call the international community to help us in this difficult time, especially those who remained without their homes.
Prosimy o pomoc w tym trudnym czasie. Najbardziej pomocy potrzebują rodziny, które straciły domy. Wcześniej wiele domów zostało zburzonych w trakcie działań wojennych.
A lot of the buildings were badly affected by the war. A lot of the buildings, so this moment of earthquake, or some of these buildings were
Wiele nowych domów zostało odbudowanych w nieodpowiednich miejscach lub na słabych fundamentach, a teraz wszystkie zostały zniszczone przez trzęsienie ziemi.
built in bad places or bad foundations. So with the earthquake, they fall down.
W rejonie katastrofy nasi partnerzy pomagają ofiarom, zapewniając im schronienie, dostarczając żywność i udzielając doraźnej pomocy medycznej. W dłuższej perspektywie nasi partnerzy pomagają poprzez szkolenia, doradztwo w zakresie traumy i przygotowanie na wypadek katastrofy. Na terenie Syrii działa 287 centrów nadziei. Ponadto wspieranych jest około 500 projektów samopomocowych. Prosimy, módlcie się z nami o pocieszenie dla tych, którzy stracili bliskich, aby nasi bracia i siostry w Syrii i Turcji nieustannie pokładali nadzieję w Jezusie i ufali, że On doda im sił i przeprowadzi przez czas smutku i zaopatrzy we wszystko, co jest im potrzebne, oraz aby byli światłem w ciemności i potrafili dzielić się Bożą miłością z tymi, którzy Go nie znają. Możesz również napisać wiadomość z zachętą do lokalnych liderów i pastorów, którzy dźwigają ciężkie brzemię.
Mi papá, siendo pastor, él en esos momentos, no sé si no está en el calabozo, pero cuando yo iba a venir para acá, cuando salí a vacaciones, me contaron que a él lo estaban buscando, los guardias, para colgarlo en el tipo, y yo no, la verdad no quería venir, quería estar ahí.
Mój tata jest pastorem. W tej chwili nie wiem, czy jest w więzieniu, ale przed powrotem z wakacji słyszałem, że strażnicy szukają go, żeby wsadzić do więzienia. Ja nie chciałem wyjeżdżać, chciałem zostać w domu, ale tata kazał mi wracać. Powiedział, że muszę się uczyć. Od tego czasu nie rozmawiałem z rodzicami.
Mi papá me mandó, dijo que tenía que ir al estudio en la iglesia, si está en la casa o está encerrado en el calabozo, la verdad no sé.
Nie wiem, czy tata jest w kościele, w domu, czy jest zamknięty w więzieniu. Naprawdę nie wiem.
No estoy viviendo en mi región por causa de persecución que están viviendo mis padres.
Nie mieszkam w domu z powodu prześladowań, przez które przechodzą moi rodzice.
Allá es como muy, muy mal vivir allá porque hay mucha violencia y mis padres también sufren mucha violencia.
I dlatego, że życie w regionie, z którego pochodzę, jest bardzo niebezpieczne. Jest tam dużo przemocy, która dotyka także moich rodziców.
Pues allá hay mucha violencia entre grupos armados.
Różne grupy zbrojne walczą ze sobą o przejęcie władzy w Tumaco. Grupy przestępcze chcą zniszczyć kościoły, ponieważ chrześcijanie zwracają się do młodych ludzi.
Entonces ellos quieren tomar poder por Tumaco. Entonces ellos se pelean entre ellos y entre eso caen personas inocentes y también ellos quieren acabar con las iglesias, se unan a ellos.
Gangom się to nie podoba, ponieważ chcą, aby młodzież dołączyła do ich szeregów. Jak już mówiłem, sytuacja jest bardzo trudna.
Pues en este momento hay una situación muy fuerte.
2 tygodnie temu byłem w domu i poszedłem do kościoła.
2 semanas atrás yo estuve allá.
I tam usłyszałem, że zabito jednego z braci z kościoła.
Entonces yo fui a la iglesia y yo no sabía nada y ahí me di cuenta de todo porque en ese momento mataron a un hermano de la iglesia porque él era mototaxista.
Był taksówkarzem, jeździł motocyklem. Tamtego dnia odwoził klienta i został zaatakowany. To się działo podczas nabożeństwa. Jego ojciec był wtedy w kościele i kiedy skończyliśmy, to przyszła wiadomość, że jego syn został zabity.
Entonces creo que él iba a dejar a un pasajero.
Byłem wtedy w kościele i bałem się, że ci ludzie mogą zrobić coś złego moim rodzicom.
Entonces yo como en ese momento estaba allá, yo estaba muy asustado porque como ellos así, tal vez ellos atacaban a mis padres.
Cóż, ja już mówiłem, otacza nas przemoc.
Toda esa persecución,
Przede wszystkim dziękuję Bogu za to, że mogłem się tutaj znaleźć, bo trudne sytuacje nauczyły mnie, że moja wiara musi być silniejsza.
primero que todo le doy gracias a Dios por haber venido y por haber podido llegar a este lugar, porque he aprendido que esos problemas me han enseñado a aumentar mi fe.
Myśląc tak po ludzku, mógłbym zdecydować, że powinienem walczyć i mścić się, ale co by to mi dało? Nic dobrego. Nauczyłem się pytać Pana Boga o Jego wolę i ufać w Jego prowadzenie.
Lo que he aprendido es que pedir a Dios, Dios.
Pues mi vida ha cambiado mucho porque acá he podido estar más cerca de Dios, buscar más de Dios y podemos como estar más cerca de Él, buscándolo cada día, más que cuando yo estaba en la casa, me impedía mucho porque casi no podía salir.
No cóż, moje życie bardzo się zmieniło, ponieważ tu mogłem być bliżej Boga, szukać Go każdego dnia, bardziej niż wtedy, gdy byłem w domu. Tam nie mogłem normalnie żyć, bo nie mogłem wychodzić z domu. Mam prośbę, abyście modlili się za nas w Kolumbii, abyście modlili się za nasze rodziny, ponieważ one bardzo cierpią z powodu działalności grup przestępczych.
Pues la petición que yo quiero dar a conocer es que ore mucho por nuestro país colombiano, por nuestras familias, por nuestros hermanos, amigos, compañeros, pastores que sufren mucho a causa de la violencia,
Chciałbym, aby w kraju zapanował pokój. Dlatego proszę o modlitwę za nasz kraj, za nasze rodziny, za nasze rodzeństwo, przyjaciół, za pastorów, którzy bardzo cierpią z powodu przemocy, za naszych braci i siostry w kościele, którzy również cierpią, i za kościoły, bo i one są w
hermanos de la iglesia que sufren también mucho por las iglesias que hay veces ellos las quieren destruir.
Por favor, oren por Colombia.
niebezpieczeństwie. Proszę o modlitwę za Kolumbię.
Był to magazyn Open Doors. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat sytuacji prześladowanych chrześcijan oraz w jaki sposób można im pomóc, zapraszamy Cię do zaprenumerowania naszego miesięcznego magazynu Open Doors wraz z kalendarzem modlitw. Można go zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer 22 250 16 70 lub na naszej stronie internetowej pod adresem www.opendoors.pl/magazyn. Zachęcamy Cię, bądź aktywny.